Grzegorz Braun, kandydat numer 1 na prezydenta Polski.
Prawo do posiadania broni nie powinno być traktowane jako jakiś specjalny przywilej. To prawo nie powinno być reglamentowane przez żadną władzę. To nie w porządku, że wolny Polak musi pisać podanie, zgłaszać się, ubiegać, prosić jakiegoś policjanta, urzędnika, czy nie daj Boże biegłego medyka, żeby mu wystawił specjalne zaświadczenie. Z tego tylko powodu, że chciałby zwiększyć poczucie bezpieczeństwa własne, swojej rodziny, najbliższych. Jest chyba dla wszystkich zupełnie oczywiste i zrozumiałe, że wolności osobistej może nas pozbawić tylko sąd. Tylko sąd może nas wtrącić do więzienia i tak jest w Polsce tradycyjnie od setek lat. Przywilej neminem captivabimus wydany jeszcze w XV wieku, czyli na długo przedtem, zanim inne narody europejskie się takiej wolności doczekały. Otóż tradycja tego przywileju trwa do dzisiaj i pozbawienie wolności to jest prerogatywa przynależna tylko sądom, tylko wyroki prawomocne mogą nas wolności pozbawiać i sądzę, że tak samo być powinno z prawem do posiadania broni. Tylko prawomocny wyrok powinien przesądzać o tym, że wolny Polak ma być rozbrojony. Dlatego wszystkie projekty dotyczące prawa do posiadania broni, które zmierzają do poszerzenia, złagodzenia warunków, pod jakimi władza zezwala nam na to, żebyśmy sobie kupili flintę czy gnata jakiegoś, wszystkie te projekty uważam za chybione, dlatego że nie dość daleko idące. Nie powinno być mowy o reglamentowaniu prawa do posiadania broni, ponieważ ono jest naturalne i przyrodzone. I jeszcze raz powtórzę, tylko wyrok sądu powinien decydować o rozbrojeniu wolnego Polaka. Bez wyroku sądu Polak powinien mieć święte prawo do zapewniania bezpieczeństwa sobie osobiście, swoim najbliższym i dbania o nietykalność swojego zacisza domowego w taki sposób, jaki tylko uzna za stosowny.